To jest geoda, geodka kwarcowa z kryształkami kwarcu i na niej piryciki, siarczek żelaza. Połyskują. Dookoła też są obsypane piryty. A najciekawszy jest jeszcze w środku taki zielonkawy minerał, który jest tutaj w tym kwarcu. Może być, że to jest chloryt, ale ten obcięty kawałek wyślę do, do analizy i zobaczymy, co to jest. Ale najprawdopodobniej jest to chloryt. O, tu widać ten na przecięciu zielone warstwy.